Czy ty jeszcze lapka otwierasz?
Po co ci ten laptop?
Muszę SMS-a napisać, no kurwa.
Tam jest zabezpieczenie przeciw idiotom, nie pamiętasz?
Przecież nie wpiszesz tego kodu.
No właśnie. Ostatnio już próbowałeś.
Już nie mówiąc o treści SMS-a.
Challenge accepted.
Właśnie teraz.
Z laptopem?
No.
No tak sobie już nic w ogóle nie mówił o mnie. Był jakimś kurwa chujem, naprawdę.
Kto?
No, słówkarz mówię.
A, sówkarz.
A. Kurwa mać.
Masz hasło do komputera, czy nie?
Nie.
Nie.
To masz łatwiej.
No, drukujecie na mnie, więc.
Co?
No, wy.
Drukujemy?
Nie wiem.
Może Kacper drukuje, bo mi się nie chce przyznać.
No.
Aha.
Mogę pierdnąć?
<laughs> Tak, możesz, jeżeli ma ci to pomóc.
<laughs> Zawsze. Już mnie nagrywa.
Co? No na bank.
Nagrywasz mnie. <gasps> Kretonie ty.
Jeszcze mi się gra taka w tym stylu przypomniała.
O, jest.
Aladdin.
Trafiłem.
Nigdy nie grałem. A może grałem, ale dawno, dawno. Nie, nie pamiętam.
Działa? Się.
Do kogo piszesz?
Chuj ci w dupę. Nie.